Przysiak, a ze mną Piotr Bubu Ćwik, siemanko.
E, pozdrawiam serdecznie, miłego wieczoru wszystkim i tobie.
Powiedz mi, czemu nie biłeś się na dzisiejszej gali?
E, bo tydzień temu połamałem rękę na jakimś wielkim chłopie z Islandii. No i teraz e, Islandczycy chcą mnie w Islandii.
Jak byś właśnie ocenił dzisiejszy event?
Super, super, piękna sprawa. Powiem, powiem, że takie miejsce, klub, coś takiego, idealne miejsce, idealne. Poziom, powiem, poziom idealny, poziom idealny. Krała się, la, lała się krew, sam schodziłem za zawodnikami i się, ściągałem, ściągałem krew, bo było tego dużo. I no byłem, w drugiej walce sędzią byłem i tak mówię, no lała się krew, chłopaki potraktowali to bardzo poważnie, profesjonalnie i walki były naprawdę dużo, dużo na wielkim poziomie.
Byłeś też sędzią dzisiaj, prawda? A podobała ci się właśnie walka Sebastiana Szczerka i Nikola Milanowicza i te śmieszne, ciekawe obalenia?
No to, to są chłopaki, których nie ma co żartować. No Nikola się bawił, no bo Nikola to wiadomo, to jest super wielki, ciężki chłop. Tam sto czterdzieści kilo, sto trzydzieści kilo, to by, ja bym się pozabijał, to by to z wszystkiego wjechał i z ziemi nawet, ale no tak mówię, no walka fajna, śmieszna, wiadomo, gala charytatywna, pomagamy i e, walki muszą być też śmieszne, bo też ludzie muszą się na coś tam popatrzeć, nie?
Jak byś w ogóle ocenił swój ostatni występ właśnie z tym islandzkim wikingiem?
Powiem tak, e, w ciągu pół roku zrobiłem dziesięć walk zawodowych i nie czułem się jakoś słabszy od tego wikinga. Nawet powiem, że pierwszą rundę go, no, mogę powiedzieć szczerze, go stukłem, tylko po prostu no, dwa tygodnie wcześniej na sparingach w Ulmie w Niemczech sparowałem naprawdę z dobrymi zawodnikami, taką wagę cruiser, żeby być szybszy. No i tam już uszkodziłem troszkę rękę. No i na wikingu, no ręka pękła już całkiem.
Chciałbyś się zrewanżować właśnie?
E, to już jest teraz już organizowane i prawdopodobnie marzec, kwiecień e, w Islandii. E, kupię sobie futro i polecimy na Islandię.
Bo rozumiem, że ty teraz się skupiasz tylko na boksie zawodowym, w dużych rękawicach.
Tak, tak. E, to jest tak, że promotor i federacja, w której mam licencję zawodową, już nie wyrażają zgody na takie walki na gołe pięści, czy tam jakieś tam friki, czy coś takiego. No i teraz się, tak mówię, no patrzymy tylko na boks zawodowy, bo no można coś tam jeszcze pokazać troszkę.
A chciałbyś właśnie kiedykolwiek wrócić właśnie na walki na gołe pięści do Gromdy?
E, ciężkie pytanie, ciężkie pytanie, to e, ja już najmłodszy nie jestem i powiem tak, no dla młodych ludzi to jest wiadomo, tam wyskocznia, wybicie się, ale obrażenia są tak straszne, że ja po pierwszych trzech rundach, na których byłem, byłem na trzech, to powiem, że mam takie obrażenia, że to już się do końca się nie zagoi i no ciężko, ciężko. To, to może nie dlatego, że, że nie chcę, tylko, ale to już też nie są zgody i wiek już też chyba nie pozwala.
A też biłeś się w M M A, prawda? Jak się zapatrujesz właśnie na starty w tej formule?
M M A, M M A to trzeba być tam wszystkim zawodnikom M M A to, to są po prostu kocury, kocury, a jak ktoś jest mały, niski, gnomem sto trzydzieści kilo, to ciężko, ciężko M M A, ciężko.
Oglądałeś wczorajszą galę Gromdy?
E, powiem, że Niektóre walki takie skróty oglądałem. No był dzisiaj Wasyl był, Wasyl był, e, też już troszkę pokiereszowany, ale no kilka walk było ciekawych. Joker na pewno, Joker ze Słomką, dobra walka. Tylko tak jak mówię, no, no ja tam z Federacją Gromda nie mam jakichś tam super stosunków po, po ostatnich trzech Gromdach i nie chcę się wypowiadać za bardzo o ten temat.
A jeszcze pytanie, myślisz, że czego tam zabrakło w walce Jokera, że właśnie on przegrał ze Słomką? Bo był faworytem chyba, z tego co pamiętam.
No, był faworytem Joker, ale Słomka jest dużo cięższy i mi się wydaje, że mocniejszy.
Mhm.
Wiadomo, Joker to jest naprawdę dobry bokser. Super fajnie, wytrzymał, powiem brzydko, ciężkich ciosów, ale no jednak troszkę brakło tych kilogramów. No może też po prostu nie chciał ryzykować więcej i ten, ale walka idealna. No szkoda Jokera, ale też gratuluję dla Słomki.
A chciałbyś na przykład kiedyś zmierzyć z Nikolą Milanoviciem w jakiejś charytatywnej walce bokserskiej? Na przykład tutaj w Żywcu w kolejnej edycji, na, nie wiem.
A to, to jak najbardziej, tylko mówię, no podobna waga, on sto trzydzieści pięć kilo, ja mam tam sto trzydzieści, tylko tak mówię, no z tymi galami charytatywnymi jest tak, że ja jak już teraz boksuję zawodowo, ciężko jakąkolwiek zgodę, żeby promotor i federacja wyraziły zgodę, bo to trzeba się prosić, prosić, by nie było kontuzji jakiejś, coś tam, wiesz. No, bo już zainwestowali dość duże pieniądze i no ciężko, ciężko, ale dlaczego nie? Jak najbardziej, najbardziej, jak, jak najbardziej.
Myślisz w ogóle, że w przyszłości w końcu zobaczymy tego pierwszego polskiego mistrza kategorii ciężkiej w boksie?
Jak zrobią kategorię super, super ciężką, to może, ale no nie, no aż tak daleko nie, nie, nie wychodźmy. E, jest w planie kilka walk takich, które mają gdzieś tam coś przybliżyć, bo tak mówię, no trzeba też mieć troszkę szczęścia i zdrowia. Jak zdrowie pozwoli, to jeszcze zajdziemy wysoko.
A ile ważysz, jakbyś mógł zdradzić w tym momencie?
No sto dwadzieścia osiem kilo.
No to tam byś chyba musisz zbijać do kategorii, tak? Jak to tam wygląda?
Znaczy nie no, to jest tak, w ciężkiej to wiadomo, to jest dziewięćdziesiąt plus, ale ja się swojej dobrze, bo jestem bardzo niski, jestem małym gnomem, niskim, starym człowiekiem. Jak wychodzą do takich dwumetrowych chłopów, to no muszę ich przepchnąć, no. Dlatego teraz walka z Wikingiem pokazała, że waga jednak robi swoje. Powiem szczerze, że już chłop po pierwsze gdzie sapał i był do zrobienia, no po prostu zdrowie nie pozwoliło.
W ogóle wszedłem sobie na twoje Tapology i na początku kariery miałeś same przegrane, potem coś się świetnie obróciło i miałeś serię zwycięstw. Powiedz, coś zmieniłeś w przygotowaniach, nie wiem, w treningach, co tam się stało, że właśnie odwróciłeś tą ciężką sytuację?
E, powiem tak, wcześniej człowiek się bawił, tańczył. Przed każdą gromdą, to ja nie pamiętam tej gromdy za bardzo. No były hotele, były tam tańczenie, panie, wstanie, jakieś różne rzeczy. A od pół roku, jak podpisałem kontrakt zawodowy, no troszkę się człowiek wziął w ryzy i potrenował troszkę, prawda? To jest, to jest już różnica, różnica, bo naprawdę to są dobre, duże pieniądze. Wiadomo, że to nie są jakieś tam wow, ale dla mnie wystarcza i przez zadowolenie. No i oczywiście muszę też spełniać jakieś wymagania. Jeżeli promotor płaci za to wszystko, bo to nie są małe pieniądze, to muszę też się przygotować, prawda?
Dobra, ostatni temat. Czy ty kiedykolwiek w ogóle dostałeś na przykład propozycję z jakiejś freakowej gali?
E, Z dwa albo trzy razy.
I czemu końcowo nie zawalczyłeś?
Bo tak jakoś powiem, jak już starej daty jestem, to już nie chodzi o pieniądze, bo pieniądze naprawdę w tych freakowych są dość duże, ale powiem, że jakoś nie potrzebowałem tego.
Mhm.
Nie potrzebowałem tego.
Co sądzisz właśnie o tym, bo jest teraz ta straszna, straszna nagonka na y, freak fighty, między innymi przez polityków. Czy twoim zdaniem one powinny dalej być, czy powinny je zakazać i tak dalej, jak to właśnie w twojej głowie wygląda?
A niech sobie każdy patrzy w swoje podwórko, jeżeli się sprzedaje, nie sprzedają, tylko drażni mnie czasami na przykład, na przykład starzy jacyś tam legendy boksu, jakieś legendy czegoś, wchodzą w te friki tam z jakimiś, tańcują z jakimiś pajacami, no ciężko powiedzieć, no, no dlatego ja się od tego odsunąłem, miałem propozycję, naprawdę miałem propozycję, nawet kilka, ale nie wziąłem tego, bo stwierdziłem, że jeszcze coś na stare lata mogę w boksie osiągnąć, więc e, tak mówię, no poszedłem w boks, a friki żyją swoimi prawami.
Dobra, ci dziękuję za wywiad i lecimy.
Pozdrawiam, miłego wieczoru, au!